Witam kolejny dzień, kolejny na urlopie. Portofino. Ale słońce. Jest ranek. Godzina 8. Ja, ja, ja. Komm, gehen wir. Europejski przepych.
Da sieht man Hintergrund.
No chodź. Chodź. No chodź. Chodź tutaj.
Weißt du, das Blatt?
Okej. Kolejny raz muszę to pokazać. Pełen wypas. Ciekawe, który z tych jachtów należy do oligarchów z jednej i z drugiej strony.
Oh, da geht mir leider.
Ja, geh schon. Ja geh schon. Jachty widziane z góry. No i całe Portofino. Taka dziura w zatoce, kurczę. Kolejny, tam w morzu kolejny. Bawią się. Bawią się.
Bawią się ci, co nakradli i ci, co których pokolenia pracowały. No kom. Bleib hier. Hello. No i dalej. No idziemy. Nie musiałem włączyć, bo kolejny korytarz fajny. Między murami idziemy, jak w labiryncie. Stare zabudowle, wieża jakaś. Gdzieś tu ma być latarnia morska, ale dla turystów od 10 dopiero otwarte. No a my jesteśmy wcześniej. Jest teraz 15 po 9 i ze względu na słońce, bo w południe nas dopadnie słońce tutaj, to katastrofa. No ciąg, ciąg. Super. Tak pomaga panu po zawale, wciąga mnie tutaj po schodach. O, super. No, słońce w oczy. Myślę, że w kamerę nie. A, pod słońce nic nie widzę. Siódemka. Zaczynaliśmy tam numer 1. Już mamy siódmy. O, pies. Wszystko, proszę, prywatne. Można mieszkać, nie? Z takim widokiem można mieszkać. Ale ciągnie. No co? Poszła Ania, tak? Poszła tam Ania z Michałem. I ciągniesz mnie, tak? Super. Super. No idziemy dalej, idziemy. Wody popiła. Z dłoni. A, nie ma czym oddychać, kurczę, już nie ma czym oddychać. Stok zabezpieczony. A, nie jest tak stromo. No i ktoś kiedyś wsadził bambusy i już teraz nie można tego wyplenić, wyrąbać. Trawa pokoszona, współczuję tym ogrodnikom. Okej, wyłączamy.
Tam się zaczynają. No i tu idziemy. Hop. Ale ciągnie. Ale ciągnie pana pod górę. Dobry pies, no. Dobry pies. Oj, dobry pies, tak. Cały czas pod górę. O, Jania z Michałem. Miło, nie? Widok z góry. Ale jesteśmy jeszcze nie najwyżej. Naszym celem jest tam. Tamta wieża i taras. Ale jest dopiero za godzinę otwarte. Okej. Ładne bydle, nie? Ładne. Okej. Idziemy jeszcze tam dalej, później sobie wrócimy. <clears throat> I kolejne wejście. Portofino. Na dole widok na jachty. O, ja tam... A, tak, teraz pokazuję, dobra. I spokojnie, spokojnie, w prawo, dalej, dalej. To już pokazywałem, ten wielki. Kurczę, słońce, że nic nie widzę, no co jest na ekranie. Ale myślę, że na otwarte morze. I widok na otwarte morze. Zarąbiaście. A w dół, a w dole można kości połamać. Kurczę, chyba kozy tu łażą. Obgryzają to, bo nie sposób skosić. Okej, tam na dole jest jakiś taras. Może dojdziemy. Kolejne wejście. O, dochodzimy do końca tej ścieżki. To było widać, już pokazywałem z innej strony. O, zasłania krzak, ale to nic. I proszę.
Morze Śródziemne w całej krasie. Pełnej krasie. A tu mamy, zakryte było. A tutaj jest ta latarnia morska przy wejściu do Portofino. Miło. A moi już tam są niżej. Ja tu troszeczkę za nimi zostałem. Ale dzięki temu mogę coś pokazać. No i ślicznie. Prześlicznie, ale jestem zlany potem już kompletnie. O, tam sieć ktoś postawił, widzę. 100% stoi sieć. Okej. Ładnie. Nie wiem, jak to jest wysoko, ale wolałbym nie lecieć. Jesteśmy z drugiej strony tej latarni. <clears throat> Ciągle widok na zatokę. Jeszcze kawałek zamknięte. Tak? Wejdę zobaczyć dalej. Hopsa, hopsa, hopsa. Wiecie, co jest najgorsze w tym wszystkim? Że nie ma dalszej drogi. Tu musimy nawrócić i zasuwać z powrotem. Ok, bar mały, latarnia. Wszystko jeszcze jest pozamykane, my tu jesteśmy wcześnie. Mówię po raz kolejny. Jestem zlany potem już, leci mi krople potów spadają z twarzy. Jest tak gorąco. Gdybyśmy przyszli, jak tu jest wysoko, nie wiem, 10. piętro. Trudno określić. 3, 4, no tamta skała gdzieś 4 piętra wysoka. My górujemy tu nad nią. Jeszcze kawałek dalej. By mi tylko komura nie wyleciała. Ładnie.
No, cudownie. Kurczę, miło. Wracam. Inne widoki, jaki wielki aloes na szczycie tam rośnie. Piękna skałka. No i wracamy. Ciekawe, jak się nazywa ta skała. To tak jakby, kurczę, jakby betonowa ściana. Kurde. O. Kamienie pozlepiane. No, to nie piaskowiec. Granit albo jakiś kwarc. Ale to już betonowe. Ale tu nie. I tamto też nie. Kurczę, jak wysoko. Okej, wyłączam się, idą ludzie. Myśmy przyszli stąd. Oczywiście jak zwykle pod górę. Okej. Z tyłu wygląda tak to. Fajnie. Auta nie jeżdżą. Miło. I tu, jak chcesz do kościółka, to prawdziwe okazanie wiary, kurczę. Po tych schodach i pod tą górę. Okej. Na pewno wejdziemy na chwilę. Nie będę kręcił tam filmiku, bo no w kościele jak w każdym. Co tu jest? Toaleta?
O, toalety?
Nie wiem, czy tam ktoś tam wychodził stamtąd. Kręcę, może będzie coś widać.
Ale wiecie, w kościele tak gorąco, jak w saunie. Okej. Wejście, wyjście. No, to na razie.